Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja nie będę owijał w bawełnę. Przyszedłem spytać, czy da się u was wypożyczyć może buty?
Niestety nie ma takiej możliwości.
Kurde, no co ja teraz zrobię? W zasadzie to potrzebuję jakichś butów od designera. Kupiłem ostatnio te, jestem początkującym modelem. Kosztowały mnie praktycznie całą wypłatę. Poszedłem tutaj do zleceniodawcy i powiedzieli: za kolorowe. No i co teraz mam zrobić?
Wiesz co, jeśli chcesz coś tańszym kosztem, to chodź, coś Ci pokażę. Tutaj mamy nasz dział z używanymi. Znajdziesz tutaj buty o połowę taniej niż regularna cena. Mamy tutaj takie marki jak Balenciaga, Dior, Louis Vuitton.
Kurde, dobra, to ja się tu rozejrzę. Te, ale są super. Nawet dwa razy taniej niż za te zapłaciłem. <laughs> No ale kolorowe. Dobra, te skórzane, czarne, tu się nie doczepią. Niech pan mi te zapakuje.
To będzie 3200.
Dobra, to ja poproszę na fakturę. Może zleceniodawca pokryje. Jeszcze o mnie usłyszycie. Taka okładka się szykuje. Do widzenia.
Do widzenia.